Witam serdecznie, dzień dobry w kolejnym nagraniu. Dzisiaj jest piątek, godzina trzynasta trzydzieści. Po dłuższej przerwie natchnęło mnie w końcu, żeby stworzyć kolejne nagranie. Jest, tak jak wspomniałem, trzynasta trzydzieści, także środek dnia, więc proszę wybaczyć wszelkie dochodzące z otoczenia plumkania i inne dźwięki. To jest otoczenie mojej pracy, także, także ja muszę mieć na to wszystko wgląd, a nie chciało mi się czekać z tym nagraniem do końca dnia, żeby pozamykać wszystko, gdyż jest jak jest natchnienie, to trzeba to natchnienie przelać na, na efektywne, efektywną twórczość. Tak to pięknie ujmę. Słuchajcie, ostatnimi czasy no, moje rozważania kręcą się cały czas wokół, wokół jednego tematu. Jest to temat y, związany z, z ludźmi, z zarządzaniem tymi, tymi ludźmi, y, z motywowaniem tych ludzi i wykrzesaniem z tych ludzi y, takiego zapału, takiego, takiego, takiej chęci do pracy. I patrząc się na młodych ludzi, którzy są zupełnie innego pokolenia niż, niż już ja, niż czy, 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 czy osoby starsze, ciężko jest nam ich zrozumieć. No i ci młodzi ludzie to są bardzo zdolni ludzie. Przede wszystkim ta cecha odnajdywania się w chaosie i, i umiejętność koncentracji w takim otoczeniu, gdzie, gdzie jest przesyłanych wiele bodźców, jest po prostu niesamowita dla mnie. My się przy tym wszystkim gubimy, a zobaczcie, jak oni potrafią fajnie w takim, takiej grze komputerowej nawet, jak potrafią się fajnie odnaleźć, wiedzieć gdzie co jak jest. No. Ilość klatek na sekundę, ilość przekazów dźwiękowych, ilość zmian kolorów jest tak niesamowita, że od samego patrzenia <laughs> nam ludzi, którzy zbliżają się do czterdziestki, jest już po prostu mdło. A oni się w tym wszystkim odnajdują i co lepiej, dobrze się w tym czują, także mają już przewagę nad nami i to oni będą budować tą przyszłość. Jeżeli chodzi o przyszłość gospodarczą, jeżeli chodzi o przyszłość, yy, przyszłość dalszą, przyszłość po prostu <laughs> powiedzmy już globalnie świata. Bo to no, w końcu oni wejdą w ten, w ten czas, jak to się mówi, wiek produkcyjny i będą, będą działać. I teraz chodzi o to, w jaki sposób tych młodych ludzi zachęcić do pracy i w jaki sposób tych ludzi tutaj, powiedzmy, uruchomić, żeby byli wydajni dla nas, bo no, my jeszcze musimy takich ludzi przygotować do pracy. Ale w tych moich rozważaniach nie tylko chodzi o młodych ludzi, bo też zauważyłem, problem jest aktualnie już dzisiaj przy, przy osobach aktywnych zawodowo i ten problem właśnie jest dosyć duży, bo koszty związane z utrzymaniem pracownika, koszty produkcji, zbliżająca się recesja, jest to potężne wyzwanie, które no, będzie tworzyło taki duży nacisk, jeżeli chodzi o to brzydko takie słowo, jest produktywność. Produktywność zawodową yy, ludzi. Czyli my po takim okresie komfortu życiowego, czyli wysokiej, wysokiego standardu życia, do którego się bardzo szybko człowiek przyzwyczaja, Będziemy musieli troszeczkę zmienić pewne obyczaje. I albo jest rozwiązanie takie, że <clears throat> zejdziemy z tego standardu, albo coś się stanie i zaczniemy po prostu pracować więcej. No ale no kto chce dzisiaj pracować więcej, skoro naszą główną takim, takim naszym głównym celem i naszym, naszym to takim przyzwyczajeniem jest to, żebyśmy po prostu korzystali z tego życia. Musimy więc pracować efektywniej. I praca efektywna nie oznacza, że jest to praca bardziej dłuższa, na zasadzie, że żeby pracować efektywniej, błędnym myśleniem jest to, że z ośmiu godzin będziemy pracować dziesięć godzin. To nie jest efektywna praca. Efektywna praca to jest tylko i wyłącznie taka, która spowoduje to, że będziemy wydajniejsi w naszej pracy. I jak to osiągnąć? I to jest właśnie temat, wokół którego ostatnio, ostatnimi czasy się mocno kręcę i, i, i mocno tutaj myślę, analizuję. Podjąłem się nawet takiego kursu, krótki kurs predyspozycji interpersonalnych i, i tak, tam nawet nie pamiętam tytułów tych zajęć dokładnie, ale są prowadzone przez panią psycholog i są bardzo ciekawe, gdyż one nie dały mi zbyt dużo wiedzy, bo tutaj jeżeli chodzi o pewne, pewne wnioski, są zupełnie sprzeczne z moimi doświadczeniami i, i chciałbym właśnie je przybliżyć i omówić poniekąd, jak, skąd to się bierze, jak to się, jak to się po prostu dzieje. No, w grupie, w której jestem, na szczęście jest duży, duży przestrzał, jeżeli chodzi o wiek. Mamy tam dziewiętnastolatków, ale też i czterdziestoparolatków, którzy, którzy no, mają prawo się wypowiedzieć na moje jakieś tam pytania, które, które zadałem, a o dziwo <laughs> okazują się, że są sprzeczne z tym, co, co ja twierdzę, co mówią moje doświadczenia. Zaraz do tego przejdziemy, także no, mówiąc no, tutaj o tych zajęciach prowadzonych przez panią psycholog, mogę jedynie tylko powiedzieć, że wstępna droga, którą kroczę, wstępna droga, kierunek mojego działania, jeżeli chodzi o komunikację z ludźmi i założenia są jak najbardziej słuszne i jak najbardziej zgodne z zasadami psychologii. Jeżeli chodzi o y, dalszą skuteczność tego, no to mamy tutaj już pewne powątpiewania. No bo teraz co natchnęło mnie do tego, żeby stworzyć to nagranie? No przede wszystkim takie pytanie, które... To są w sumie dwa pytania. Pierwsze pytanie to jest, to, to polegało, które nawet zadałem na zajęciach i, i no, no niestety, no zamknęli, przymknęli mnie <laughs> jabłkę, mi buźkę mi zamknęli. Yy, moje pytanie było takie, w jaki sposób i co może zmotywować ludzi do lepszej, efektywniejszej pracy. I według mojej teorii, jeżeli ta praca będzie interesująca i będzie dawać poczucie spełnienia, poczucie realizacji i takiego no, poczucia komfortu, jeżeli chodzi o wykonywanie tą pracę, no to ludzie będą z większą chęcią przychodzić do tego miejsca i będą z większą chęcią pracować, a jeżeli jeszcze trafimy pod pewne predyspozycje, jeżeli chodzi o dopasowanie stanowiska do predyspozycji człowieka, no to mamy człowieka, który po prostu no, będzie tą pracę wykonywał z przyjemnością, w cudzysłowie, no bo wiadomo, że każda praca ma jakieś swoje minusy. I teraz na takie pytanie ogólne rzucone na hasło do grupy, co cię zmotywuje do lepszej pracy, efektywniejszej pracy, każdy powiedział pieniądze. Czyli jak dostanę podwyżkę, to mnie to zmotywuje do lepszej pracy. No i poniekąd każdy sobie może pomyśleć, a tam gadasz bzdury, chłopie, o jakiejś samorealizacji i tak dalej. Pieniądze są najważniejsze. Tylko tyle, że człowiek to jest taka istota, że zawsze będzie mało. Zawsze będzie mało tych pieniędzy. Jeżeli dostaniesz podwyżkę, no to będziesz czuł się fajnie przez pierwszy miesiąc, bo w drugim miesiącu twoje budżetowanie i planowanie będzie już uwzględniało tą podwyżkę, także na dobrą sprawę, co się zmieni? No po trzech miesiącach ta podwyżka przestanie ciebie już tak mocno yy, podkręcać, powiedzmy, motywować do pracy, bo stanie się czymś przeciętnym, będziesz chciał znowu podwyżkę. Ja tutaj mówię o rosnących kosztach zatrudnienia, ale no, koszty zatrudnienia to nie są tylko i wyłącznie koszty związane z ubezpieczeniami społecznymi i tak dalej. Zobaczcie, koszty energii, yy, chociażby nawet gazu. Przedsiębiorcy, żeby ogrzać jakąś tam halę czy, czy biura, potrzebują dużo więcej pieniędzy wydać, żeby, żeby takie pomieszczenia ogrzać. Yy, cena nawet chociażby nawet papieru. No, papier do drukarki wzrósł dosyć sporo. Nie, no nie chcę teraz przeliczać ile, ale ostatnio kupowałem i się zdziwiłem. Prawie dziesięć złotych więcej zapłaciłem za rydzę papieru. To jest dużo. Nikt tego nie zauważa, że te koszty gdzieś tam towarzyszą temu pracownikowi, więc jeżeli będziemy go przepłacać, no to w końcu dojdziemy do takiego momentu, gdzie zderzymy się ze ścianą i stwierdzimy, że no kurczę, nie stać nas już dalej na tego pracownika, <laughs> więc albo zamykamy interes, albo po prostu inwestujemy, nie wiem, w, w automatykę, no szukamy innych rozwiązań, które będą zwyczajnie tańsze. I to jest, ten, to jest taka odpowiedź, którą ludzie nie mają świadomości. No i teraz to pierwsze pytanie, które postawiłem, co cię zmotywuje do pracy i, i, i ten taki wniosek, który ja wysnułem, że, że właśnie realizacja, samorealizacja i rozwój człowieka yy, powinien motywować bardziej niż, niż te pieniądze. Yy, Usłyszałem no, tu od pani psycholog słowo, że nie każdy człowiek ma potrzebę samorozwoju, czyli rozwijania się. Na tym już poprzestałem dalszą dyskusję, bo, bo nie mamy już tutaj tematu, o czym rozmawiać, bo jeżeli pani psycholog Ktokolwiek będzie mówił, że człowiek nie ma potrzeby samorozwoju i że rozwój osobisty to nie jest żadna potrzeba, no to śmiało mogę powiedzieć, że w takim razie nie wie, co mówi i cytuje mi tylko jakieś tam instrukcje. Każdy człowiek ma potrzebę rozwoju i samorozwoju. Tylko my jesteśmy jako ludzie uczeni od dziecka instrukcji, schematów. Nie, nam się narzuca sposób myślenia, narzuca sposób działania, więc mm, ta cała nasza potrzeba jest gdzieś tam stłumiona. Tworzy się podczas dorastania, podczas życia pewna strefa komfortu, strefa komfortu, którą gdzieś sobie jakoś wypracowaliśmy, a ona bardziej jest wytworzona poprzez przyzwyczajenia do pewnych uwarunkowań, na które my zgodziliśmy się po prostu. Czyli kazali mi iść na studia, poszedłem na studia, zrobiłem studia jakieś tam powiedzmy z budownictwa, a moją pasją jest, yy, co może być pasją? Ciekawą jest elektronika. No dobrze, ale ja zrobiłem studia z budownictwa, więc jestem teraz jakimś inżynierem, yy, buduję mosty załóżmy, a mnie kręcą po prostu mikroprocesory. Więc jestem sobie budowniczym, ale już tam jestem, więc zostaję, mam fajną pracę w korporacji, starcza mi na życie, kupiłem dom na kredyt, teraz już mam duże zobowiązania, nie ma czasu w życiu już na eksperymentowanie. I na tym to polega, to jest taki schemat, więc wchodzimy w tą taką strefę swojego komfortu, z którego nie chcemy wyjść. I o co chodzi teraz? I o co teraz chodzi w tym całym moim dumaniu i w tym całym myśleniu? No może, może się mylę, no. Dlatego tak się otwieram tutaj do was troszeczkę, żeby zacząć, że tak powiem, poszerzać ten feedback, który, którego oczekiwać będę po tym nagraniu, bo moje, moje, moje gdzieś tam przemyślenia są nic nie warte, jeżeli zostawię je sam dla siebie, to sobie mogę myśleć, ale mi nie chodzi o to, żeby myśleć, tylko chodzi o to, żeby gdzieś pewną jakby to metodykę zastosować i ją udoskonalić. Dlatego też warto o tym po prostu zwyczajnie rozmawiać. Słuchajcie, no jeżeli taki przykład, tam dajemy kropkę, czy każdy z was ma potrzebę rozwijania się? No oczywiście, że nie. Zaraz tu usłyszę, że nie, nie każdy chce się rozwijać. No ja uważam, że to jest bzdura. Każdy ma potrzebę rozwijania się, tylko ta potrzeba jest tak głęboko gdzieś tam zakorzeniona, yy, zakopana w naszych głowach, że my nawet nie chcemy o tym, nawet nie wiemy o tym, że my mamy taką potrzebę. I to, to skąd ja wiem, że ta potrzeba jest? Skąd ja wiem? No to zaraz do tego dojdziemy. Yy, strach przed podejmowaniem nowych zadań, strach przed yy, realizacją nowych przedsięwzięć, stres to jest wysiłek. Poniekąd to jest wysiłek. To jest zawsze kojarzone z pewnym wysiłkiem. Nauka nowych rzeczy. Wchodzimy do nowego środowiska pracy, Mm, uczymy się nowych, nowych jakichś tam oprogramowań, nowych rzeczy, nowych systemów, nowych struktur. Jest to zawsze stres, bo musimy się nauczyć czegoś nowego. Stres jest to nic innego jak obawa przed tym, że się coś schrzani. Więc jeżeli coś się schrzani, no to boimy się konsekwencji. Więc boimy się konsekwencji przede wszystkim takich, jejku, czy ja dam radę to ogarnąć. Nie? Czy ja dam radę, czy ja podołam? To jest takie ciężkie. Jeżeli uruchamia się nam już mm, stres, zaczynamy się stresować, to wiemy, że jesteśmy już na przegranej pozycji, bo nasz mózg nie działa odpowiednio tak, jak powinien. Nie, nie jesteśmy kreatywni, nie jesteśmy wyluzowani. Zupełnie inaczej mm, nam się przecież mówi o jakichś rzeczach, czy przyswaja wiedzę, jeżeli mamy pewien luz i swobodną atmosferę, a zupełnie inaczej w atmosferze stresu, strachu. Atmosfera stresu, strachu zawsze nam towarzyszyła przez wszystkie lata nauki, szkoły, studiów i tak dalej. Dlaczego? Bo jak nie znam, to co będzie? Ojej, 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 tak? A to już nam się zaczęło rodzić w, w szkole, yy, gdzie jak, jak się nie nauczyliśmy, dostaliśmy grzałę, później wywiadówka, no i, no i co? Kary, blokady, koniec z tym, koniec z tamtym. Nie wiemy, nam się to ni- z niczym dobrym to nie kojarzy. Ale tak jeszcze w nawiasie tutaj marginalnie powiem, że no, wymagano od nas, żeby się uczyć, a nikt nam nie powiedział, jak się uczyć. Nam powiedziałem, siedź i się ucz. Znamy to, nie? Ale jak się uczyć skutecznie, dobrze, efektywnie, jak wykorzystywać każdą godzinę, każdy kwadrans czasu na to, żeby efektywnie przyjmować wiedzę. Tego już nam nikt nie powiedział, ale się wymaga. Znamy ten schemat i znamy to od y, przyjścia do pracy, gdzie przychodzimy do polskiego Janusza biznesu, który y, no, wdraża nas, zaprasza nas do swojego przedsiębiorstwa na jakieś stanowisko. Po y, chwilowym szkoleniu, pani Jadziu, pani przeszkoli tutaj nowego pracownika, pani Jadzia, dobra, mam to gdzieś, bo ja mam swoją robotę, która jest premiowana, więc ja muszę pilnować swojego budżetu, a nie kogoś tam szkolić. No i później się od nas wymaga. Ale czy ktoś nam powiedział, czy my możemy to zrozumiemy, może nie rozumiemy w tej formie, może potrzebujemy więcej praktyki, może potrzebujemy więcej czasu? Nie. Więc wytwarza się już nam poziom jakiegoś tam stresu, który dyskwalifikuje od razu kreatywne, racjonalne myślenie i jesteśmy na straconej pozycji. Więc to na pierwszą myśl, jak mamy się uczyć czegoś nowego, powoduje taką właśnie reakcję organizmu. Od razu automatyczna blokada i niechęć. Jeżeli jest blokada, niechęć, czyli mamy naruszać swoją strefę komfortu, uruchamia się nam ten słynny, jak ja to powtarzam, mój ulubiony mózg gadzi. On się tak nazywa, on jest nawet definicja są na ten mózg gadzi. Mózg gadzi to jest taki system obronny naszego organizmu, nad którym nie panujemy. Jeżeli jest sytuacja dla nas stresująca, niekomfortowa, uruchamia się mózg gadzi, ciach i on zaczyna myśleć, w jaki sposób się mamy obronić yy, i tak jakby utrzymać nasze, naszą pozycję w naszej strefie komfortu. I on, ta cała moc, że tak powiem, potencjał, tak jak mam procesor jakiś tam, prawda, w komputerze, operację, gdzie, gdzie jest jakiś tam proces, który wymaga tam siedemdziesiąt procent zużycia procesora, tak samo tutaj nagle ze stu procent naszych zasobów siedemdziesiąt procent to jest mózg gadzi, trzydzieści procent to są, to są racjonalne myślenie. Także jesteśmy wyautowani kompletnie z działania, więc nie ma nic dziwnego, nie ma co się dziwić, że, że nam się to po prostu źle kojarzy. Hm. Prosta sprawa. Co trzeba zrobić w takim razie, żeby znaleźć ten potencjał? Dla mnie sprawa jest prosta i sprawa jest banalna, tak jak ja już to mówiłem. Połowie polskich przedsiębiorców, tak zwanych biznesów januszowych, należy wykluczyć wszystkich menadżerów i, i kierownic-, kierowników. Wszystkich osób z przypadku, którzy siedzą i pełnią funkcję zarządzających zespołami ludźmi, gdyż to oni właśnie najbardziej kaleczą robotę. Dostali robotę po znajomości, dostali gdzieś tam się po jakiejś tutaj ściemnianiu i tak dalej, nie mają zielonego pojęcia, jak dotrzeć do ludzi, za, za, za to tam chwalą się, że mają jakieś świstki, papierki na temat super organizacji ludzi, nie? Super jakieś yy, audyty, szkolenia, co w trzy dni, czy tam w lepsi są tacy, co w dziesięć godzin robią rewolucję i powiedzą, jak wyciągać z ludzi efektywność. Nie ma takiego czegoś. Każdy człowiek jest inny i każdy ma inne predyspozycje i każdy ma inaczej ułożoną swoją głowę. Ale wszystkich ludzi łączy jedna rzecz. Jedna rzecz. Nie możemy naruszać ich strefy komfortu. Więc naruszanie strefy komfortu poprzez narzucanie nowych zadań kojarzy się źle i nie ma najmniejszego sensu. Jeżeli doprowadzimy do poszerzenia strefy komfortu, to wtedy zauważymy, że każdy z nas ma niesamowitą frajdę z faktu, że może się rozwijać, że może podejmować nowe zadania i może nowe zadania realizować. I to jest ten cały klucz, czyli najpierw trzeba wejść w czyjąś, do czyjejś strefy komfortu, a później zacząć ją w sposób bardzo delikatny i w sposób bardzo przemyślany poszerzać, wprowadzając człowieka, dając mu nowe wyzwania. Jeżeli ja powiem, słuchaj, mam robotę dla ciebie, jest to jakieś tam organizowanie dokumentacji w mojej firmie. Przyjdziesz popracować u mnie? Każdy, kto mnie tutaj zna, powie, ty słuchaj, ja się na tym nie znam, nie ma szans. Ja zrobiłem inaczej. Ja poprosiłem o pomoc, bo potrzebuję trochę pomocy, bo się nie wyrabiam ze swoją pracą, więc potrzebuję trochę pomocy w, do spraw tutaj administracyjnych. Przyjdziesz mi pomóc? Ja ci powiem, to nie są trudne rzeczy, wiesz, nic, nic wielkiego, wytłumaczę ci wszystko co i jak. No i nagle się okazuje, że, że ja mam chętnych.
Pomóc mi chce każdy, nikt nie chce przyjść do pracy. Praca nam się kojarzy z czymś obowiązkowym, solidnym i że my musimy robić pewne ramy, a pomoc nie jest zobowiązująca. Pomogę ci, ale wiesz, czasem nie muszę, nie mogę gdzieś tam przyjść na luzie, mówię, spoko, do tej pory dawałem sobie radę, to tutaj tylko, żebym wiedział, że mi na pewno pomożesz, nie? Dogadamy się co do dni. Są chętni, przychodzą, pach, rzucam wiadro z góry rzeczy, co trzeba zrobić, jest kosmos. Nie, to jest kosmos, nie, niesamowite. Ja mówię, dobrze, to zrób połowę, coś tam. Najpierw zacznij od tego. Więc przechodzimy przez pewne etapy i zaczynają tworzyć się te etapy, realizować, że te sprawy po, po, w, w całym, w całokształcie to jest po prostu kosmos, to jest, to jest nie do ogarnięcia po prostu kawał, kawał wiedzy i procedur, które trzeba opanować. Jeżeli zaczniemy patrzeć się na sektory małe, poszczególne, nagle się okazuje, że to wcale nie jest takie trudne, to są banalne rzeczy. Z początku wszystko wymaga trudności, żeby się wdrożyć, żeby wejść, a z czasem nagle się okazuje, że nie, no przecież to jest takie proste, ja muszę się tego nauczyć, ja dam radę i mamy przed sobą pewne wyzwanie. Mamy wyzwanie, bo nie mamy przed sobą presji, więc możemy wyzwać dla samego siebie. No co ja jestem taki, przepraszam, cytuję, czy ja jestem taki głupi, że ja tego nie ogarnę? No nie, no na pewno nie. I dobra, przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej, bo mamy już jakąś motywację, żeby ogarnąć coś, osiągamy cel i fajnie, mamy co? Poczucie satysfakcji. Mamy poczucie satysfakcji, bo nauczyliśmy się czegoś nowego. Przeszliśmy przez pewną trudność. To są malutkie szczebelki, od których należy zaczynać, od tych małych trudności. Później idziemy dalej, podwyższamy poprzeczkę stopniowo, delikatnie. Nie dajemy dużej presji, stopniowo, delikatnie i ja wam gwarantuję, że po miesiącu pracy, delikatnej pracy, nie to, że się złościmy, nie to, że ubliżamy, nie. Po prostu ze strony tego kierownika zarządzającego należy spuścić z siebie zadufanego <laughs> no, powietrze i zejść do poziomu tego człowieka, który do nas przyszedł. Ten kierownik też się kiedyś wszystkiego uczył i musi się cofnąć czasem i powiedzieć, dobra, słuchaj, ja też się tego uczyłem. Wiesz, ja też miałem z tym problem. To wiesz, ja, ja zacząłem to rozwiązywać tak i tak, nie? Czyli dajemy rozwiązanie, kooperujemy. My nie naciskamy na strefę komfortu, my ją w tym momencie poszerzamy. I nagle się okazuje, że ludzie, którym daje się tą taką możliwość, czy wykazania, czy, czy daje się tą taką właśnie iskierkę, że zobacz, ty jesteś, ty jesteś, ty jesteś naprawdę sprytny gość, bo ty to w taki sposób fajny zrobiłeś, że ja bym na to nie wpadł, nie? I to, co, to, co jest takie zauważalne u nas. U nas zauważalne jest to, że nikt nie mówi komplementów. My nie chwalimy, my nie, my nie dajemy pozytywnych przekazów. My mówimy, o, jaki jesteś głupi, jaki głąb, jaki to, nie? I jeżeli na przykład do mnie ktoś dzisiaj powie, że ja jestem głupi, nie zrobi to dla mnie takiego wrażenia, jak ktoś mi powie, że ja jestem bardzo mądry. Jak ktoś mi powie, że ale ty jesteś mądry, to ja powiem, ty, no obrażasz mnie. <laughs> Jak ktoś mi powie, jaki jesteś głupi, ja powiem, dobra, jestem, no. No cóż, no nie każdy musi być mądry, nie? <laughs> Ale chodzi o to, że zbyt mało stosujemy tych pozytywów, więc jeżeli docenimy, zaczniemy doceniać troszeczkę kogoś, to nie przyszedł do pracy, on przyszedł nam pomóc. Miał czas, on przyszedł nam pomóc. Jeżeli zaczniemy go doceniać za tą pomoc, mówić takie pozytywne słowa, które rzeczywiście są, czyli dostrzeżemy to, że przychodzi do nas człowiek, który nie wie nic, a nagle po jakimś czasie zaczyna robić postępy i jednocześnie te postępy to jest rozwój, jakiś tam rozwój, nie? I za te postępy dostanie nagrodę w postaci dobrego słowa, a później przechodzi dalej, przechodzi dalej, no to nagle się okaże, że jesteśmy w stanie wyhodować sobie poniekąd tutaj w cudzysłowie jakiegoś tam pracownika. Ale o co chodzi? Chodzi właśnie o to, żeby wzbudzić ten potencjał i, i tak jakby dać tą szansę na to, żeby ktoś mógł zaistnieć, czyli tak jakby, no to są takie trudne, trudne słowa, że może nie tyle zaistnieć, ale po to, żeby się mógł wykazać, żeby dać szansę. Jest to bardzo trudne zajęcie, bo ludzie się często zniechęcają i wiele osób wiem, że, że no przy pierwszej trudności odpuszcza. Ale to nie chodzi o to, żeby komuś wytwarzać presję. Odpuszcza się wtedy, kiedy, kiedy się po prostu no, no, nie wierzymy w siebie, więc trzeba tą wiarę dać. Dajemy pakiet wiary, dobrego słowa, wyluzowanej atmosfery. I to powoduje według mnie uruchomienie się takiego człowieka, bo te takie pozytywne elementy, przypomnijcie sobie grę. Jak przechodziliśmy przez kolejne levely trudności, to czuliśmy się fantastycznie, nie? A jaka to była duma, jeżeli ktoś był na pięćdziesiątym levelu, gdzie, gdzie, gdzie cała reszta była na trzydziestym. A co wymagało, żeby dojść do tego pięćdziesiątego? Konsekwencja, konsekwencja i upartość, że działamy, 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 bo nie mogę tego przejść. To jest coś, coś, ktoś wymyślił jakąś tam gierkę, która powiedzmy jest ponad moje możliwości. Część rzucała to, po trzech dniach wracała z powrotem i próbowała jeszcze raz. I do tej pory tak to działa. I dlaczego tej gry nie można przełożyć na rzeczywistość? To jest, satysfakcja jest dokładnie taka sama, jak nie lepsza. I po pewnym czasie można się troszeczkę nawet od tego uzależnić. Człowiek chce więcej, chce więcej, chce więcej. Jeżeli chodzi, chce więcej wiedzieć, chce więcej zdobywać, chce więcej poznawać. Jest to fantastyczne uczucie, tak jak na przykład podróżowanie. Jeździmy do różnych miejsc i poznajemy nowe. To jest to uczucie poznania nowego, po prostu zobaczenia czegoś, czego nie doświadczyliśmy. Nowego zapachu, smaku, nowego jakiegoś klimatu. To jest po prostu nie do opisania. I ktoś mi powie, że rozwijanie się nie jest potrzebą ludzką? Oczywiście, że jest. I to jest wpisane w nas, tylko nam tak już narzucono, bo No, odgórny schemat mówi, że głupszym ludem łatwiej się steruje. I tak się ludzi tutaj gdzieś zaczęło programować, żeby oni byli po prostu tacy łatwi do sterowania. W dzisiejszych czasach jest to idealny obraz. Po prostu nie wystarczy powiedzieć kilka słów do ludzi, którzy chcą coś usłyszeć, a przede wszystkim to, co mówiłem na początku. Co cię zmotywuje do lepszej pracy? Pieniądze. No to masz te pieniądze. Masz pięćset, masz trzysta. I co? Zmotywowało ich do lepszej pracy, lepszego życia? No nie, bo się człowiek szybko przyzwyczaja do wartości materialnych. Jeżeli mam dzisiaj tysiąc, to ten tysiąc dzisiaj będzie no mi starczał, ale ja się przyzwyczaję, że ten tysiąc mam cały czas, więc za jakiś czas przestanie mi starczyć. Będę chciał jeszcze jeden tysiąc. I to na dobrą skalę, no przepraszam, na dobrą sprawę, to rośnie cały czas w nieskończoność, bo nie ma takich pieniędzy, których nie dałoby się wydać. I ludzie po prostu zawsze będą podwyższać sobie standard, bo dążymy jednak do tego luksusowego życia. Więc zawsze sobie będą podnosić standard i zawsze będą wydawać te pieniądze na przyjemności. A teraz całym, całym takim jakby sukcesem jest to, żeby zauważyć tą wartość niefiskalną. Żeby nie skupiać się na działaniu tu, tam, tam, tylko skupić się na działaniu nad samym sobą. Żeby popracować nad samym sobą. Żeby mnie strasznie zastanawia to, dlaczego młodzi ludzie w ogóle nie korzystają przy tak, no tu po raz kolejny w cudzysłowie, przy tak zacnie <laughs> stworzonym programie oświatowym, czemu nie korzystają z usług psychologów, psychologów zawodowych, biznesowych, żeby znaleźć swój kierunek drogi, żeby wiedzieć, w którą stronę iść, w którą stronę się kierować, w którą stronę realizować i odkrywać swój, swój największy potencjał. W każdym człowieku jest jakiś potencjał, tylko tyle, że człowiek nie wie. Wszystko jest tworzone na zasadzie intuicji. Z życia wzięty, z rodziny. Pytanie, kim chcesz być? Mówione do dziecka, do nastolatki. Stylistką. I co wszyscy mówią? No nie, no co ty, przestań. Będziesz jakąś tam fryzjerką? To jest złe, nie? No właśnie, ale dlaczego nie? Chcesz być? Bądź. Ale najpierw to jest, to jest dziecko, zauważmy, to jest dziecko, które ma wyobrażenie jakieś o zawodzie. To nie jest człowiek, który nagle bierze pół miliona kredytu i otwiera sobie salon. Także dobrze, skoro chcesz, to ja bym zrobił wszystko, żeby, żeby pokazać, jak wygląda taki, taki zawód od podszewki, że oprócz pięknego modelowania włosów trzeba też i z miotłą poganiać trochę, że są trudności, że trzeba stać na nogach ileś tam godzin i tak dalej. Przedstawmy to, jeżeli rzeczywiście to będzie to, to dajmy się realizować temu człowiekowi, realiz- dajmy się mu otworzyć. I, w, i uwierzcie, że jeżeli taki człowiek będzie później funkcjonował według swojego zgodnego ja, to będzie po prostu mistrzem świata w swoim fachu. A ile jest rzeczy, nie, musisz iść tam i tam, bo mamy ukierunkowanie, narzucenie na cel. No dobra, no dobra, no rodzic mówi, no to pójdziemy, nie? Pójdziemy i zobaczymy, jak będzie. No i co? No jak jest? I często jest tak, że ludzie kończą studia, a pracują zupełnie gdzieś indziej.
No i co? Można powiedzieć stracone lata i budżety, i finanse. Znaczy finanse może nie, zawsze ta wiedza jest jakaś przydatna, ale no cóż, mamy później statystycznie ileś tam inżynierów, a w zawodowych, yy, takich aktywnych zawodowo nagle się okazuje, że nawet połowy nie ma tego, co, co z dyplomami. Tu jest cała pomyłka i tu jest cały, cały problem, dlatego warto yy, tworzyć sobie takie testy, tworzyć sobie takie badania tego typu i iść, iść w tą stronę. Trzeba troszeczkę zaufać temu, powiedzmy, powierzchniowemu, płytkiemu, yy, może nie płytkiemu, źle to powiedziałem. Trzeba troszeczkę za, yy, trzeba troszeczkę zaufać, tak jakby zaufać specjalistom w pewnych dziedzinach i w pewnych tematach. Dobrze, tyle na, na dzisiaj z mojej strony. Pomyślcie, co wy o tym sądzicie, dajcie znać. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.